Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Współczesny człowiek nie może żyć w próżni informacyjnej. Ta prawda jest dość wymownie zilustrowana zachowaniem kierowcy. Siedząc w samochodzie i uruchamiając silnik, natychmiast włączamy stereo, aby dowiedzieć się wiadomości lub posłuchać ulubionej muzyki. Niestety, samochodowe zestawy stereo M, nawet te bardzo wysokiej jakości, nie zawsze radzą sobie z zakłóceniami, których w eterze jest dosłownie pełno. Sytuację zazwyczaj poprawia zainstalowanie dobrej anteny samochodowej. Jak jednak określić, gdzie antena jest warta uwagi, a gdzie rażącego fałszerstwa? Mało który masowy kierowca jest specjalistą w dziedzinie inżynierii radiowej, więc często zdarzają się przypadki, gdy instalacja bardzo dobrze wyglądającej anteny nie tylko nie prowadzi do poprawy odbioru sygnału, ale wręcz go pogarsza. Dlatego niewielka wiedza na ten temat nie będzie zbyteczna dla większości naszych czytelników. Co wpływa na pewny odbiór anteny samochodowej? Jednym z najbardziej irytujących objawów charakterystycznych dla odbioru radia w samochodzie jest okresowe przerywanie sekwencji audio, zastępowane chaotycznym syczeniem lub całkowitą utratą dźwięku. Takie efekty, trwające od kilku sekund do minut, sprawiają, że słuchanie radia staje się bezcelowe. Oczywiście instalacja drogiego, markowego centrum muzycznego z potężną wbudowaną anteną mogłaby radykalnie zmienić sytuację, ale niewiele osób odważy się na taki krok. Jest to zbyt kosztowne, a instalacja wysokiej jakości multimediów z pewnością będzie wymagała modernizacji komponentu akustycznego. A to już inna historia. Tak więc najprostszym technicznie i finansowo był i pozostaje alternatywny sposób, instalacja dobrej anteny w samochodzie, o której wyborze porozmawiamy nieco później. Tymczasem zastanówmy się, jakie czynniki mają wpływ na pewny odbiór sygnału radiowego. Uważa się, że głównym winowajcą błędów w dźwięku samochodowego zestawu stereo jest niska czułość tunera. Tymczasem przyczyn zakłóceń radiowych jest znacznie więcej, a znaczna ich część jest konsekwencją problemów w torze odbiorczym radia samochodowego. Trudny teren, pogarszające się warunki pogodowe, jazda w obszarze ze sztucznymi zakłóceniami, pora dnia, to bynajmniej nie jest wyczerpująca lista przyczyn, które pogarszają odbiór radiowy. Wszystkie one należą do kategorii zewnętrznych, prowadzących do pogorszenia propagacji fal elektromagnetycznych, i to głównie w zakresie fal ultrakrótkich. Istnieje również znaczna kohorta przyczyn wewnętrznych, jakość wykonania anteny odbiorczej, stan okablowania, jakość złączy łączących, średnik fizyczna charakterystyka ścieżki odbiornika stereo. Zwykle w przypadku zakłóceń w odbiorze, syczenie, chaotyczne trzaski, przerywanie lub zanikanie nadawania, standardowym środkiem do przywrócenia status quo jest ponowne skanowanie częstotliwości, co pozwala na dokładniejsze strojenie. Jednak nie zawsze to pomaga lub pomaga tylko na bardzo krótki czas, po czym problem pojawia się ponownie. W takich przypadkach należy sprawdzić, czy antena urządzenia jest winowajcą słabego odbioru. Lista pilnych działań może obejmować sprawdzenie jakości złącza antenowego. Z czasem może się ono utleniać. Wysoka wilgotność wewnątrz kabiny pasażerskiej często skutkuje zwiększoną rezystancją wejściową lub prądami o wysokiej częstotliwości, płynącymi do ziemi z powodu utleniania styków. Osłabienie styków spowodowane wstrząsami i wibracjami, których nie można uniknąć, może również mieć ten sam efekt. Jeśli czyszczenie i dokręcanie styków nie powiedzie się, może to być spowodowane złą jakością okablowania. Zwykle do tego celu używa się ekranowanego kabla jednożyłowego, którego główny rdzeń jest bezpośrednio podłączony do anteny lub urządzenia wzmacniającego sygnał radiowy, a oplot kabla służy do uziemienia. Po podłączeniu do uziemienia działa on jako ujemne źródło zasilania dla anteny lub wzmacniacza radiowego. Wszelkie uszkodzenia okablowania, a także kontakt centralnego rdzenia z przewodzącą prąd częścią oplotu ekranującego, znacznie pogarszają jakość odbioru lub, w najgorszym przypadku, uniemożliwiają go. Klasyfikacja anten samochodowych. Ze względu na rodzaj działania anteny samochodowe dzielą się na aktywne i pasywne. Główną różnicą między odmianą aktywną jest to, że zawiera wbudowany wzmacniacz sygnału radiowego, który wymaga autonomicznego zasilania. Takie anteny są zwykle umieszczane na przedniej slash tylnej szybie, ponieważ ich instalacja na metalowej powierzchni nadwozia, na przykład na dachu, pogarsza jakość odbioru. Wszelkie problemy z anteną aktywną powodują, że wzmacniacz staje się częścią bezużyteczną, T Z N. Po włożeniu zwykłego przewodu do gniazda urządzenia odbiorczego nie odczujemy większej różnicy. Znacznie powszechniejsze są pasywne anteny samochodowe, konstrukcyjnie wykonane w formie metalowego bolca, wzmacnianego na zewnątrz pojazdu. Ponieważ nie ma wzmacniacza, jakość kabla jest bardziej wymagająca. Zwykle jest to ekranowane okablowanie, które jest podłączone do magnetofonu bezpośrednio lub przez pośrednie urządzenie dopasowujące. Eksperci w dziedzinie inżynierii radiowej zalecają zakup urządzeń, których długość pręta jest wielokrotnością długości fali radiowej, w szczególności dla pasma F M, nadającego z częstotliwością sto megaherców, pożądane jest posiadanie anteny o długości około trzech metrów. W takim przypadku możliwe będzie zapewnienie najlepszej jakości odbioru. W praktyce oczywiście antena o takiej długości będzie wyraźnie przeszkadzać. Dlatego w większości przypadków ograniczamy się do długości pręta na poziomie połowy lub jednej czwartej długości fali. Ważne jest, aby upewnić się, że metalowe części anteny nie stykają się z karoserią samochodu. W przeciwnym razie niemożliwe jest uniknięcie pochłaniania części energii elektromagnetycznej generowanej przez urządzenie. Oczywiście ważne jest również umiejscowienie anteny, im wyżej zostanie ona umieszczona, tym skuteczniejszy będzie odbiór. Nie należy nawet próbować umieszczać jej poniżej linii wodnej samochodu. Gwarantowane będzie wielokrotne obniżenie charakterystyki odbioru anteny. Innym źródłem zakłóceń jest sieć pokładowa pojazdu, w szczególności niemal stale pracujący generator i elementy układu zapłonowego. Przewody wysokiego napięcia. Zasadniczo ich wpływ można zminimalizować za pomocą wbudowanych rezystorów przeciwzakłóceniowych, ale one również mogą zawieść. Konieczne jest również monitorowanie stanu świec zapłonowych, uzwojenia alternatora i szczotek. Absolutna większość stacji radiowych nadaje w ultrakrótkim zakresie, więc samochodowe zestawy stereo są zaprojektowane głównie dla tych częstotliwości. W Rosji najpopularniejsze są dwa podzakresy F M, sześćset pięćdziesiąt do siedemdziesiąt pięć megaherców i osiemdziesiąt osiem przecinek zero do sto osiem megaherców, a drugi podzakres, który ma większą szerokość pasma, ma większe możliwości pod względem transmisji wysokiej jakości treści audio z rozszerzoną bazą stereo. Fizyczne właściwości V H F są dość podobne do fal, które znamy jako światło widzialne, rozchodzą się w linii prostej, ale mogą być odbijane od fałd terenu, a każde załamanie powoduje tłumienie sygnału. Wiąże się to z kolejnym ważnym czynnikiem wpływającym na jakość odbioru, odległością od źródeł radiowych i reperaterów. W paśmie F M zasięg nadawania radiowego wynosi dziewięćdziesiąt do stu dwudziestu kilometrów, a jeśli teren charakteryzuje się złożoną rzeźbą terenu, mogą występować tak zwane szare strefy. Tutaj może nie być żadnego sygnału, a lokalni mieszkańcy są zaznajomieni z takimi odcinkami autostrad. Degradacja sygnału może wystąpić podczas mijania naturalnych i sztucznych przeszkód, takich jak wysokie budynki, konstrukcje mostowe, Tunele, linie energetyczne, duże zakłady przemysłowe. Istnieje również odwrotna zależność. W pobliżu źródła sygnału nawet niedoskonały sprzęt dość pewnie złapie częstotliwość. Przeczytaj również, właściwy wybór najlepszego sprzętu gazowego w samochodzie. Wybierając antenę do samochodu, należy wziąć pod uwagę wszystkie powyższe czynniki. Wreszcie, wiele zależy od tego, do jakich celów planujesz używać anteny samochodowej, tylko do odbierania sygnałów radiowych lub do oglądania telewizji, do odbierania sygnałów G P S i G S M. Do słuchania radia wystarczy najprostsze urządzenie pasywne. Prostota nie oznacza, że antena powinna być niskiej jakości. Nie zapominajmy o tym. We wszystkich innych przypadkach konieczne będzie zakupienie wielofunkcyjnego urządzenia wyposażonego w potężne wzmacniacze sygnału. Pożądane jest, aby zestaw zawierał i kable, i koniecznie ekranowane, ale taki zestaw jest charakterystyczny głównie dla drogich anten. Wybierz optymalną długość. Jeśli brakuje niezależnego rozszerzenia, może wielokrotnie pogorszyć jakość odbioru, a skrócenie, ogólnie rzecz biorąc, nie jest mile widziane. Anteny zewnętrzne i wewnętrzne. W zależności od sposobu montażu, anteny samochodowe dzielą się na następujące kategorie: z mocowaniem wpuszczanym z magnesami montaż gwintowany, przyssawki, metoda mocowania. Instalacja może być przeprowadzona zarówno wewnątrz samochodu, wersja wewnętrzna, jak i na zewnątrz. Jeśli chodzi o anteny zewnętrzne, są to głównie urządzenia pasywne, które charakteryzują się pewnym odbiorem sygnału. Złożoność montażu zależy od jego rodzaju, ale tutaj można prześledzić wyraźny wzór: im prostszy rodzaj montażu, tym mniej niezawodny. Ważną wadą anten zewnętrznych jest ich lokalizacja na zewnątrz, narażona na wpływ czynników atmosferycznych i agresywnego środowiska. Często takie urządzenia są uzupełniane lub uzupełniane wzmacniaczami, które pozwalają złapać dość odległe stacje radiowe. Najlepiej zamontować je w najwyższym punkcie pojazdu, czyli na dachu, ale tutaj wiele zależy od sposobu mocowania i chęci właściciela samochodu do naruszenia integralności powierzchni nadwozia. Anteny wewnętrzne. Z reguły w komplecie z wbudowanymi wzmacniaczami, a miejsce instalacji takiej anteny nie ma znaczenia, można je umieścić nawet na dole. W takim przypadku należy postępować zgodnie z zaleceniami producenta, które mogą określać odległość od nadwozia, w jakiej urządzenie powinno być zamontowane. Wzmocnienie sygnału jest korzyścią, która przychodzi kosztem zniekształcenia sygnału wejściowego, a im większa moc urządzenia, tym bardziej jakość dźwięku będzie się różnić od oryginalnego źródła. Jeśli nie jesteś z tego zadowolony, możesz zrezygnować z trybu aktywnego. Funkcja ta jest obecna w większości nowoczesnych urządzeń, ale w tym przypadku należy być przygotowanym na to, że poziom odbieranego sygnału spadnie, więc pewny odbiór nie będzie zapewniony wszędzie i nie zawsze. Drugą istotną wadą anten w salonie jest to, że są one znacznie droższe niż anteny zewnętrzne. Montaż anten zewnętrznych. Wybierając antenę samochodową do radioodtwarzacza należy zwrócić baczną uwagę na sposób jej montażu. Anteny wbudowane, w tym teleskopowe, charakteryzują się dobrą czułością, ale ich główną wadą jest konieczność wywiercenia otworu montażowego w miejscu instalacji. Jest to potencjalne źródło korozji, która może później rozprzestrzenić się na pobliskie obszary ciała. Dlatego tak ważne jest, aby elementy złączne były zabezpieczone wysokiej jakości powłoką antykorozyjną przy wyborze tej metody. Zastosowanie anteny teleskopowej w dużej mierze rozwiązuje problem długich prętów zapewniających najlepszą jakość odbioru, ponieważ po użyciu można ją skrócić o połowę lub trzykrotnie, w zależności od liczby sekcji. Należy jednak pamiętać, że mikroskopijne szczeliny między sekcjami to także możliwość przedostania się tam wilgoci z odpowiednimi konsekwencjami, dlatego połączenia te powinny być okresowo smarowane, N P, smarem grafitowym. Należy również wziąć pod uwagę, że długa antena podczas jazdy z dużą prędkością i silnym wiatrem po prostu się złamie. Jeszcze kilka słów o tym, jak wybrać antenę teleskopową do samochodu. Najtańsza jest wersja ręczna, gdzie aby ją rozłożyć lub złożyć, trzeba wysiąść z samochodu. Półautomatyczne urządzenia są sterowane z kabiny poprzez naciśnięcie przycisku, ale nadal trzeba je zamontować, a to również nie jest łatwe zadanie. Najbardziej bezproblemowym, ale i drogim wyborem są w pełni automatyczne anteny, które składają się slash rozkładają automatycznie po wyłączeniu slash włączeniu samochodowego zestawu stereo. Ale nawet tutaj jest wada, konieczne jest podłączenie takiej anteny do specjalnego styku, który nie jest dostępny we wszystkich modelach centrum muzycznego. Mocowanie magnetyczne jest jednym z budżetowych rozwiązań, jednak zapewnia niezawodny montaż, w zależności od siły magnesu. Montaż takiego urządzenia jest łatwy i szybki i równie szybki jest jego demontaż. Ale nawet tutaj jest łyżka dziegciu. Długość takich anten z definicji nie może być zbyt duża, co odpowiednio wpływa na jakość odbieranego sygnału. Drugi negatywny punkt. Urządzenie musi zostać usunięte po opuszczeniu samochodu przez długi czas, aby uniknąć kradzieży, a to oznacza niepotrzebne zadrapania na karoserii. Do montażu anteny na dachu lub tylnym zderzaku wykorzystuje się kołki lub gwintowane elementy mocujące. W tym drugim przypadku długość pręta może być przyzwoita. Odpowiednie do tych celów są różne zaciski i wsporniki, montowane na przykład do rynny samochodowej lub do bagażnika, jeśli jest dostępny. W takich przypadkach kabel musi być ekranowany, a oplot musi być podłączony do uziemienia. Wadą tej metody jest konieczność doprowadzenia kabla do kabiny pasażerskiej. Informacje o instalacji wewnętrznych anten samochodowych. Najczęściej takie aktywne urządzenia są montowane na przedniej szybie, chociaż z punktu widzenia braku zakłóceń bardziej preferowana jest opcja montażu z tyłu, ale wtedy trzeba upewnić się, że kabel jest podłączony do zestawu stereo. Jako część takich urządzeń ma już wbudowany wzmacniacz sygnału radiowego, który wymaga podłączenia zasilania albo przez ten sam kabel, który jest odpowiedzialny za transmisję informacji audio, albo oddzielny. Główną wadą anten w salonie, ich wysoki koszt, ale jest to więcej niż kompensowane przez pewny odbiór nawet w obszarach miejskich, gdzie istnieje wiele zakłóceń. W takich urządzeniach regulacja poziomu sygnału odbywa się automatycznie. Ponadto umieszczenie wewnątrz jest korzystne, ponieważ nie wpływa na aerodynamikę samochodu i nie wymaga naruszenia integralności nadwozia. Nie można ich złamać, ukraść bez dostania się do wnętrza pojazdu, w przeciwieństwie do anten zewnętrznych, zwłaszcza montowanych ręcznie. Wreszcie, na takie anteny nie mają wpływu zewnętrzne czynniki pogodowe, T J. Są one co najmniej dwukrotnie trwalsze. Samo podłączenie nie jest trudnym zadaniem, jeśli w zestawie znajduje się już kabel ze standardowym złączem, wystarczy tylko poprowadzić go do urządzenia wytwarzającego dźwięk. Jeśli kabla nie ma, trzeba będzie dokupić go osobno wraz z przejściówkami, a do tego potrzebna jest znajomość jego parametrów elektrycznych i konfiguracji złączy. Dlatego wybierając antenę samochodową do radia, lepiej zwrócić uwagę na modele sedan, w komplecie ze wszystkim, co niezbędne do instalacji. W przeciwnym razie, oprócz zakupu kabla i złączy, trzeba będzie pomyśleć o tym, jak zasilić urządzenie z radia samochodowego lub jednego z bezpieczników z rezerwą prądu. Przeczytaj również zalety i wady benzyny. To kilka słów o wyborze kabla, jeśli nie ma go w zestawie z anteną, lub gdy obecny kabel jest wyraźnie nieistotny lub szczerze mówiąc słabej jakości. Wspomnieliśmy już, że powinien on być ekranowany. Średnica żyły głównej, elektrycy mówią o polu przekroju poprzecznego, również nie powinna być mała. W przeciwnym razie można zapomnieć o jakości sygnału. Oblicz wymaganą długość przewodu z wyprzedzeniem i kup nieco dłuższy przewód, ale w żadnym wypadku nie krótszy, Zdecydowanie odradza się szlifowanie kabla, ponieważ punkt połączenia zostanie nieuchronnie zalany, zniekształcając charakterystykę amplitudy i częstotliwości oryginalnego sygnału. Dozwolone jest skrócenie kabla, jeśli nie ma jeszcze podłączonego do niego złącza. Z kablem należy obchodzić się z należytą ostrożnością. Wszelkie uszkodzenia mechaniczne wpłyną również na czystość przesyłanego dźwięku. Specyfika wyboru anteny telewizyjnej do samochodu. Natura sygnału telewizyjnego, podobnie jak radiowego, G S M czy G P S jest taka sama, są to fale elektromagnetyczne, ale nadają one w innym zakresie częstotliwości, aby nie zakłócać się nawzajem. Dlatego wybierając antenę przeznaczoną do odbioru sygnału telewizyjnego, warto zwrócić uwagę na urządzenie wielofunkcyjne, które może współpracować ze źródłem sygnału o różnym przeznaczeniu, A M F M T V G S M G P S. Zapewni to działanie całej gamy nowoczesnych gadżetów, od centrum multimedialnego po nawigator. Ściśle rzecz biorąc, posiadanie telewizora w pojeździe stopniowo staje się de facto standardem i podczas gdy autobusy i autokary używają go od dawna, w przypadku samochodów osobowych dopiero niedawno opuścił kategorię luksusu i przeniósł się do bardziej demokratycznej sekcji komfortu. Tutaj również istnieje podział na anteny pasywne i aktywne. Te drugie są bardziej preferowane, ponieważ nie wymagają żadnego dodatkowego sprzętu. Podłącza się je do kompatybilnego odbiornika telewizyjnego i zapomina o istnieniu anteny. Zasady umieszczania anteny telewizyjnej są takie same jak radiowej, zewnętrzna lub wewnętrzna, na tylnej lub przedniej szybie, jak najdalej od komory silnika. Jeśli antena jest pasywna, może być konieczny zakup dodatkowego wzmacniacza, który może znacznie poprawić parametry odbieranego sygnału. W przypadku podłączenia do standardowego zasilacza akumulatorowego lub pokładowego zaleca się również zastosowanie specjalnego filtra, którego zadaniem będzie wygładzenie zakłóceń pochodzących z zasilacza. Nie powinieneś traktować wyboru anteny telewizyjnej do samochodu jako problemu drugorzędnego, mając porządny, wypasiony telewizor. Nie będziesz w stanie cieszyć się nawet jego podstawowymi możliwościami, korzystając ze słabej lub niskiej jakości anteny. Tymczasem nowoczesny odbiornik telewizyjny L C D to urządzenie wielofunkcyjne, które umożliwia oglądanie treści w różnych formatach i z różnych źródeł, a także podłączenie dużej liczby dodatkowych gadżetów, od dekoderów po Parktronic czy nawigator. Kolejna ważna kwestia. Nie wszystkie zagraniczne anteny są przystosowane do odbioru sygnału telewizyjnego rozproszonego w zakresie długości fali jeden do trzech metrów. Z urządzeniami krajowymi jest łatwiej, są one pierwotnie zaprojektowane dla rosyjskich standardów nadawania. Jeśli przy wyborze anteny samochodowej do radia nie przejmowaliśmy się funkcjonalnością urządzenia, to w tym przypadku staje się to bardzo ważnym czynnikiem. Pożądane jest posiadanie trybu miejskiego, który umożliwia odbiór sygnałów obecności zakłóceń z sieci energetycznych, komunikacji mobilnej i radiowej, potężnych instalacji energetycznych, takich jak transformatory itp. Przydatny będzie również tryb turbo, który pozwala aktywować wzmocnienie sygnału, gdy pojazd znajduje się daleko od źródła sygnału, na przykład podczas podróży na wsi. W każdym razie, przy zmianie lokalizacji pojazdu, moc i jakość sygnału również będzie pływać, zmuszając od czasu do czasu do regulacji anteny samochodowej. Montaż anteny satelitarnej pozwala obejść się bez tej irytującej procedury, ale ze względu na kosmiczny koszt takiego sprzętu nie będziemy rozważać tej opcji, nadal pozostaje egzotyką nawet na zachodzie. Jak wybrać antenę do radia w samochodzie? Głównym kontyngentem przenośnych domofonów są taksówkarze i kierowcy ciężarówek. A ponieważ jest to dość liczna kategoria kierowców, błędem byłoby ich ignorowanie. Zaletą krótkofalówek w porównaniu z komunikacją mobilną jest niezależność od zasięgu, bezpieczeństwo rozmów przy korzystaniu z funkcji szyfrowania. Minusów jest jednak wystarczająco dużo, zajęte kanały nadawania i ograniczony zasięg. Ten ostatni parametr może się znacznie różnić, od pięciu do dwudziestu kilometrów i w dużej mierze zależy zarówno od samego radia, jak i anteny samochodowej. Fantazyjne walkie-talkie to często strata pieniędzy, ponieważ większość jego funkcji pozostanie niewykorzystana. Zasada droższe znaczy lepsze tutaj nie działa, czego nie można powiedzieć o antenie. W przypadku samochodów osobowych najpopularniejszym typem anten są anteny magnetyczne, które montuje się prosto i szybko, ale dla ciężarówek bardziej odpowiednie są wersje wpuszczane. Ten typ montażu jest bardziej niezawodny i nie boi się wibracji. Podczas instalacji anteny samochodowej do radia należy unikać pionowo umieszczonych metalowych części nadwozia, jeśli antena znajduje się w ich pobliżu, na przykład na skrzydle lub masce, jakość sygnału pogorszy się o około trzydzieści do trzydziestu pięciu procent. Wysokie anteny o długości szpilki do dwóch metrów są uważane za najbardziej skuteczne. Charakteryzują się one maksymalnym zasięgiem i stabilnym odbiorem sygnału, ale przy takich wymiarach istnieje duże prawdopodobieństwo trafienia w przeszkody znajdujące się w zasięgu urządzenia. Zastosowanie skróconych odmian o długości osiemdziesiąt do stu pięćdziesięciu centymetrów pozwala pozbyć się tej wady poprzez zmniejszenie wzmocnienia. Anteny o długości do siedemdziesięciu centymetrów są optymalne z punktu widzenia estetyki i mniej zauważalne, ale mają zbyt krótki zasięg odbioru. Ogólne zasady instalacji są identyczne z opisanymi powyżej. Strojenie anteny radiowej jest jednak niezwykle ważne. Jednocześnie bez specjalnego sprzętu nie będzie możliwe zapewnienie najdokładniejszego i wysokiej jakości strojenia. Do tych celów używane jest urządzenie zwane miernikiem V S W, a sama procedura jest dość złożona i wymaga ścisłego przestrzegania instrukcji. Krótkie wnioski. Zastanawiając się, jak wybrać antenę do samochodu, poruszyliśmy prawie wszystkie aspekty wpływające na jakość odbioru. Ale ponieważ jest ich znaczna liczba, prawie niemożliwe jest uwzględnienie dosłownie wszystkiego. Skupiliśmy się na tym, na co należy zwrócić szczególną uwagę, co jest bardzo ważne, a co odgrywa drugorzędną rolę. Biorąc pod uwagę fakt, że współczesny rynek oferuje ogromną liczbę modeli anten o mniej więcej takich samych parametrach, kwestia wyboru pozostanie istotna dla wielu z Was. Bez zapoznania się z najlepszymi przedstawicielami urządzeń tej klasy nie można się obejść, a my przedstawimy naszym czytelnikom listę najpopularniejszych anten samochodowych w osobnym artykule.